Nasz szpital, jako jedna z nielicznych placówek medycznych na Śląsku, może poszczycić się posiadaniem własnej pralni. Takie rozwiązanie gwarantuje oddziałom szpitalnym zlokalizowanym w Piekarach Śląskich, jak i w Oddziale Zamiejscowym w Kochcicach szybki dostęp do czystej i zadbanej bielizny pościelowej. Pomieszczenia pralni podzielone są na dwie strefy, brudną i czystą, które rozdzielone są trójstopniową śluzą, dzięki czemu zapewnione jest bezpieczeństwo sanitarno-epidemiologiczne pacjentów i personelu szpitala.
W roku 2023 i 2024
przy dofinansowaniu ze środków budżetu województwa śląskiego zostały wymienione przelotowe pralnico-wirówki, które zastąpiły przestarzały awaryjny sprzęt. Dzięki codziennemu zaangażowaniu naszego zespołu pralni oddziały szpitalne zawsze mają świeżą i czystą pościel. To oni dbają o komfort pacjentów, często pozostając w cieniu codziennej pracy szpitala.